Dzień dobry, cześć kochani, witajcie na moim kanale. Dzisiaj witam Was w troszkę innej scenerii, bo myślałam, że troszkę zmienię sobie jakby położenie kamery, bo zawsze nagrywam sobie tam przy moich półeczkach, a dzisiaj stwierdziłam, że nagram właśnie przy moim biurku, także mam nadzieję, że taka mała zmiana Wam się podoba. I słuchajcie, dzisiaj przychodzę do Was z inną recenzją, <laughs> ponieważ jeszcze takiego tytułu i jeszcze takiego gatunku u mnie na kanale nie było. Mianowicie będę recenzowała dzisiaj dla Was tego oto hentaja. Tak. Więc nie przedłużam, kochani, i zapraszam Was bardzo serdecznie na dzisiejszą recenzję. Tak, lecimy. Od razu uprzedzam, że manga jest dla dorosłego czytelnika, jest 18+ i to mocno 18+, ale ja przygotowałam swoją recenzję tak, po prostu każdy mógł ją obejrzeć, ponieważ no, nie będę żadnych scen pokazywała. Pokażę Wam oczywiście kreskę mangi, ale no, nie będę pokazywała nic, czego młodszy widz nie mógłby jakby sobie zobaczyć. Dobra, lećmy do samej recenzji. Zacznijmy może od tego, że manga składa się z 10 opowiadań, więc nie jest to jakby jedno duże opowiadanie, plus dwa bonusowe, więc mamy takich 12 małych opowiadań, co powiem Wam szczerze, że dosyć mi się podobało. Nawet bym powiedziała, że podobało mi się bardziej niż gdybym dostała taką całą mangę o jednym, całego hentaja o jednym, ponieważ ja czytałam już takie hentaje, które właśnie były jakby całość była jedną historią i one mnie trochę nudziły. <laughs> Nie do końca przypadły mi do gustu, natomiast jeśli chodzi tutaj właśnie o tego hentaja, to fajne było to, że właśnie historie były różne, były różne kobiety, różne historie i mi się to naprawdę podobało. Zacznijmy może od pierwszej historii, którą dostajemy tak na dzień dobry i jest to historia dosyć kontrowersyjna moim zdaniem, ponieważ mamy parę rodzeństwa, tak, rodzeństwa. Są oni przyrodnim rodzeństwem, no ale jednak są spokrewnieni. Powiem Wam szczerze, że ta pierwsza historia tak nie za bardzo do gustu mi przypadła, ponieważ no, mamy tutaj do czynienia z kazirodztwem i Tak dziwnie mi się to czytało, tym bardziej, że podczas scen miłosnych często chłopak zwracał się do dziewczyny nie jej imieniem, a mówił do niej siostro, więc <laughs> wiecie, to było takie dziwne trochę. Jeśli chodzi o pierwsze opowiadanie, no to po prostu troszkę je skreślam, właśnie głównie dlatego, że mamy ten właśnie to kazirodztwo. No tak, ja rozumiem, ja wszystko rozumiem, ponieważ oni byli młodzi, zakochali się w sobie, zamieszkali razem, ich rodzice po prostu wzięli rozwód i pobrali się ponownie. No i tak traf chciał, że po prostu przy pierwszym jakby wejrzeniu się w sobie zakochali. No i już podczas właśnie tego całego okresu dojrzewania, no już jakby ciężko było im te uczucia tłumić. No i tak, to właściwie jest tyle, co o pierwszym opowiadaniu chciałabym Wam powiedzieć. Przejdźmy do drugiego opowiadania, które podobało mi się najbardziej i mamy dwójkę głównych bohaterów, Goto i Tomobe. I tutaj naprawdę czytałam to z przyjemnością, ponieważ dziewczyna, która jest główną bohaterką, jest naprawdę śliczna i jest po prostu mega urocza, przeurocza. I ona jakby przeżywają razem swój pierwszy raz z chłopakiem i dziewczynie tak się to wszystko podoba, tak jest zafascynowana tym, że chciałaby próbować jeszcze więcej, więcej i tak troszkę eksperymentować, więc myślę, że to jest takie normalne i ludzkie i tutaj jak najbardziej było to ciekawe i przyjemnie mi się czytało to drugie opowiadanie, więc drugie opowiadanie dostaje tak naprawdę ode mnie dużego plusa, bo było super. I również trzecie opowiadanie też mi się bardzo podobało, ponieważ mamy tutaj historię też dwójki zakochanych i mamy dziewczynę, która jest też taka słodka i urocza i chłopak przyjeżdża do niej w końcu po długiej dosyć rozłące. Z tego co pamiętam, to było chyba 6 miesięcy rozłąki i oni są ze sobą bardzo, bardzo stęsknieni i ponosi ich miłość, także też mi się bardzo, bardzo podobało i też mi się to przyjemnie czytało. O kolejnych opowiadaniach już nie będę Wam jakby dużo mówiła, bo też nie chcę Wam dużo spoilerować, bo chciałabym, żebyście sami sięgnęli po mangę i wsparli troszkę nowe wydawnictwo, bo mam nadzieję, że nie poprzestaną tylko na hentajach, że będą wydawać też inne tytuły i ja bardzo, bardzo czekam. I w sumie powiem Wam szczerze, że czekam na jakiegoś gorącego yaoica. Także mam nadzieję, że jakiegoś <laughs> fajnego yaoi dostanę od wydawnictwa. Naprawdę nie pogardziłabym takim fajnym yaoi. Chciałam jeszcze powiedzieć o plusach mangi, ponieważ naprawdę ma śliczną kreskę.
Dziewczyny są prześliczne. I też co mi się podobało właśnie w tych dziewczynach, że każda z nich jest inna, każda z nich ma inny kształt. <laughs> Jedna ma większe piersi, druga ma mniejsze, jest mniejsza, troszkę większa, więc to jest naprawdę fajne i myślę, że takie doceniające kobiece piękno, jeśli tak można powiedzieć, i różnorodność, bo naprawdę było przyjemnie się patrzyło, nie powiem, że nie. Natomiast <laughs> mam jedno zastrzeżenie do autora, autorki. Dlaczego? Dlaczego faceci wyglądają praktycznie tak samo? Powiem wam, że ja zaczęłam czytać tego hentaja i tak wyczytałam pierwsze opowiadanie, doszłam do drugiego opowiadania, zaczęłam trzecie opowiadanie i tak, coś tutaj chyba jest nie tak. I słuchajcie, musiałam wracać do tego pierwszego opowiadania, bo miałam takiego zonka i mówię, kurde, czy to jest ten sam facet? Czy to jest ten sam koleś? I naprawdę musiałam <laughs> mocno, mocno się przyjrzeć, żeby zobaczyć te różnice, bo tak naprawdę ci faceci są identyczni. Przysięgam wam, zresztą zaraz wam pokażę. Pierwszy chłopak wygląda tak. O. No i następny, który jest w następnym opowiadaniu, wygląda tak. <laughs> Więc powiem wam, że ja dużej różnicy w wyglądzie nie widziałam. No, naprawdę byłam bardzo zdziwiona, jak zaczęłam <laughs> czytać trzecie opowiadanie i tak w końcu mówię, kurde, to jest chyba jednak inny facet, no bo co już trzecią kobietę by miał, trzecią dziewczynę, czyż tak kochał tą pierwszą swoją siostrę, więc <laughs> byłam trochę zdziwiona, bo na początku po prostu nie wiedziałam, że hentai będzie takim opowiadaniem. Myślałam, że to będzie właśnie całość, a dopiero później jak zaczęłam czytać, to się dobrze przyjrzałam, że rzeczywiście no jest opowiadanie, jest tam tych kilka opowiadań, więc to jest takie moje, taki duży, duży, w sumie duży minus, bo dziwnie mi się to czytało. Widząc, że faceci są jakby tacy sami, że kobiety tylko się różnią. Tak, także to jest tak naprawdę jeden duży minus i plus te dwa opowiadania z kazirodztwem. No one też mnie bardzo nie zachwyciły i też jakby no nie były jakieś super, ale tak naprawdę pozostałe opowiadania naprawdę mi się podobały, szczególnie właśnie te drugie i trzecie było naprawdę mega urocze i dziewczyny mi się super podobały, więc tak.
Okej. <laughs> Dobra, kochani, w takim razie to jest w sumie wszystko, co chciałam wam w tym filmiku powiedzieć. Jeszcze raz wam was bardzo, bardzo zachęcam, jeśli macie 18+, do wspierania wydawnictwa, bo byłoby fajnie, gdyby wydawnictwo ruszyło z czymś nowym, też właśnie nie tylko z hentajami, więc zachęcam was bardzo. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym moim filmie. Pa, pa! Mua.